Narcyz mimo swojej takiej zewnętrznej pewności siebie, bo tak często wygląda, to mają bardzo głęboko zakorzeniony w sobie lęk. I ten lęk głównie polega na lękiem przed bliskością emocjonalną. Dla nich zbyt duża bliskość oznacza utratę kontroli i ryzyko ujawnienia swojej wewnętrznej kruchości. Kiedy relacja staje się zbyt intymna, narcyz może poczuć się bardzo mocno zagrożony i odrzucić drugą osobę, tylko po to, żeby uniknąć konfrontacji z własnym lękiem. Narcyz tworzy wkoło siebie wyidealizowany obraz własnej osoby, w którym są doskonali, niezawodni, lepsi od innych. I kiedy ktoś zaczyna się zbliżać na tyle, że może dostrzec ich prawie coś mniej doskonałego, wtedy narcyz decyduje się na odrzucenie osoby. W ten sposób chroni swój wizerunek i unika sytuacji, w której mógłby zostać obnażony jako ktoś mniej doskonały. Odrzucenie <clears throat> jest również takim narzędziem manipulacji w rękach narcyza, bo przez odrzucenie drugiej osoby narcyz może wywołać na przykład w niej poczucie winy, niepewności czy dezorientacji. I taka taktyka pozwala narcyzowi utrzymać kontrolę nad relacją. I sprawia w ten sposób, że ofiara staje się jeszcze bardziej zależna i bardziej zdesperowana, żeby odzyskać aprobatę jego. I to daje mu uwagę. Narcyzi też często odrzucają, aby utrzymać lub wzmocnić swoją władzę w relacji, bo poprzez odrzucenie mogą testować, jak bardzo druga osoba jest od nich zależna i jak daleko się posunie, aby ich odzyskać czy utrzymać. I to daje narcyzowi poczucie mocy i potwierdza jego kontrolę nad drugą osobą. Narcyz ma również tendencję do szybkiego nudzenia się relacjami, zwłaszcza jeśli partner, partnerka, <clears throat> przepraszam, przestaje im dostarczać emocjonalnych bodźców lub nie spełnia ich bardzo wygórowanych oczekiwań. Kiedy związek staje się zbyt stabilny lub zbyt przewidywalny, narcyz może się zdecydować na odrzucenie partnera, aby poszukać nowego, bardziej ekscytującego źródła zasilania, lepszego obiektu do zaspokojenia swoich narcystycznych potrzeb. Więc narcyz odrzuca innych głównie z potrzeby ochrony swojego wyidealizowanego obrazu siebie, lęku przed bliskością, chęci manipulacji i utrzymania kontroli, ale także z powodu znudzenia.